Wśród wszystkich liczb trzycyfrowych o sumie cyfr równej 6 wybrano liczbę największą i liczbę najmniejszą. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Suma wybranych liczb jest równa. Weźmy przykład. Jeżeli byśmy wzięli 2, 2, 2, suma takich cyferek daje nam 6, jest to liczba trzycyfrowa. Ale w naszym zadaniu musimy wziąć jak największą, jak najmniejszą taką liczbę, no i wykonać jej sumę. Zastanówmy się, jaka będzie największa taka liczba. Otóż taka, która będzie miała jak największą cyfrę setek z lewej strony. Więc po krótkim namyśle zauważamy, że gdy szóstka będzie na samym początku, to będzie to maksymalna liczba. No i teraz trzeba dodać liczbę jak najmniejszą. Teraz tak, jak najmniejsza to będzie miała jak najmniejsze cyferki z lewej strony, a z kolei największe z prawej strony. Ale zauważ, że zera nie mogę wziąć jako pierwszej cyferki z lewej strony, więc jak nie mogę zera, no bo wtedy byłaby dwucyfrówka, no to mogę wziąć jedynkę. No ale już za jedynką mogę wziąć 0. No i żeby suma była 6, no to wiadomo, tu już mam 1, 0, no to brakuje mi piątki. 1 plus 0 plus 5 to jest suma 6. No i to jest najmniejsza z możliwych trzycyfrówek spełniających warunki zadania. Jak sobie to dodamy, otrzymamy 705. No i mamy odpowiedź B.